Lata studiów Witolda Urbanowicza przypadły na okres realizmu socjalistycznego. Ukończył je w 1956 roku, co zbiegło się z okresem odwilży w Polsce. Wówczas Urbanowicz, jak wielu innych artystów jego pokolenia, fascynował się sztuką awangardową. Witold Urbanowicz wspólnie z Julianem Jończykiem, Januszem Tarabułą, Danutą Urbanowicz i Jerzym Wrońskim utworzyli Grupę Nowohucką, której językiem artystycznym było malarstwo abstrakcyjne, a dokładniej malarstwo materii. Jeżeli chodzi o materię, uważam, że można malować wszystkim. Piaskiem, cementem, szmatami, można szyć, szlifować. Dążę do tego, aby obraz był sam w sobie jak drzewo czy kamień, twierdził artysta. W tym też okresie ulubionym formatem Witolda Urbanowicza stał się kwadrat. Namalowany w 1961 roku obraz Kwadrat 20 przywołuje nastrój smutku i pesymizmu. Polskie malarstwo tego czasu było reakcją na lata wojny i systemu totalitarnego. Powierzchnię obrazu, niczym wypukły relief, pokrywa masa gipsowa, która tworzy nieregularne, poszarpane pola, wystające nieznacznie nad powierzchnię płótna. Formy te tworzą większe i mniejsze skupiska. Powierzchnia została pokryta czarną farbą. Twórczość Witolda Urbanowicza i całej Grupy Nowohuckiej, działającej od 1956 do 1961 roku, wpisywała się w nurt malarstwa światowego. Uprawiany wówczas art brut, informel czy strukturalizm związany był z polityką światowych mocarstw. Był reakcją na problemy egzystencjalne ludzi.